Hej, dzień dobry. Witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Nie w domu. Słuchajcie, jestem w Poznaniu, Boże, w apartamencie, w hotelu Ramka. Słuchajcie, jak to wygląda, tylko ja muszę łóżko pościelić. Ja już od 6 nie śpię, bo jestem tak podekscytowana kolejnym dniem i tym wszystkim, bo wczoraj dopiero przyjechałam. Tak szybko wam pokażę, że tam jest jacuzzi, ale już po samym jacuzzi chyba widać, że jest naprawdę fajnie. Plus do tego mam ogromny taras, więc się mega cieszę. Ja już wstałam o 6, naprawdę. Czekam na śniadanko, jest 7:13 i zamówiłam na 8. Napisałam SMS-a o 6, że jak coś to może być o 7, bo od 7 są, słuchajcie, śniadanka przewożone do pokoi, także nie mogę się doczekać, aż skoczę do jacuzzi, bo wczoraj mi się nie udało, bo byłam zmęczona i nie miałam gumki do włosów. A ja mam takie piękne loczki i mówię, o, szkoda mi ich i muszę dzisiaj, wiecie, już było późno i chyba dzisiaj po prostu pójdę po śniadaniu na recepcję, po gumkę, recepturkę, a później pojedziemy sobie do galerii, bo otworzyli Victoria's Secret w Poznaniu i mam ochotę do niej zajrzeć, więc na pewno pojedziemy sobie do galerii. Na pewno bym chciała pojechać do jakiegoś takiego parku w Poznaniu, nie wiem, czegoś poszukać, żeby sobie zrobić spacer, ale to chyba jutro, bo jutro będzie cieplej. Bardzo się cieszę, że pod ostatnimi filmami piszecie, że kurde, że jakoś lepiej się ogląda, że jest fajniej, że jest tak, że jest tak, więc to mnie mega motywuje i bardzo dziękuję za takie miłe komentarze. Także ja czekam na śniadanko, muszę się najeść i będziemy działać. Dobra, pokażę wam pokój teraz, dobra? Lekki bajzel jest tylko z mojej strony, ale pokażę wam już, bo nie mogę się doczekać. Proszę bardzo, tu jest korytarz. No i idziemy do mojego penthouse'u. Słuchajcie, proszę bardzo, wchodzimy. Mamy łóżko. Tak to wygląda. To jest dzień, słuchajcie. Ja nie mam zapalonych wszystkich lampeczek. Tam jest ten taras ogromny. Słuchajcie, tak to wygląda. Jest salonik, ogromny telewizor. Tutaj idziemy dalej. Jest zlew. Tutaj, proszę bardzo, już są rozstawione moje rzeczy. Tam idziemy dalej, jest prysznic. Tutaj jest toaletka, moi państwo. No i co, Boże, to jest tak pięknie, nie wiem, czego zacząć. No i dobra, już sobie tutaj zapaliłam. Idziemy tutaj sobie, moi państwo. Jest jacuzzi, ono jest normalnie podświetlane, tylko muszę włączyć, o, tym palcem. W dzień tego tak za bardzo nie widać, ale w nocy to wiecie, wieczorem widać, nie? Patrzcie, ja mam tutaj normalnie bar, ja tu mogę imprezę robić na tym tarasie. No i tak wygląda salon tutaj. Tak wygląda z tej perspektywy łóżko. No jest przepięknie, totalnie mój styl. Tak czarno, złoto, to jest totalnie mój styl. No i sobie czekam na śniadanko, moi państwo. Moja piżama to jest taka, że po prostu mam spodenki na tym stroju. Boże, teraz nie wyjdę, bo jest jeszcze zimno, jest 7:00. A ja jestem bez skarpetek, bez niczego, ale jest przepiękny taras. Jest on bardzo duży i tam się jeszcze zakręca. To jest wszystko moje, moje państwo. No i łóżko z Podświetleniem. Fajne to jest na noc. Nie wali po oczach. Ja sobie to zostawiłam na noc, to nie wali po oczach, ale jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bo jednak daje to światło, nie? Ja 100 razy chodzę do toalety w nocy, więc widzę, gdzie idę. <laughs> Także czekamy na śniadanko i działamy dalej. Przybyło śniadanko i wiedziałam, że ono <laughs> przyjdzie w jakimś dziwnym momencie. Oczywiście, kiedy wstawałam z toalety i kombinezon sobie zapinałam, ale dałam radę. Moi państwo, proszę bardzo. Teraz sprawdzimy, co my tutaj mamy. Znaczy, ja wiem, co tutaj mam, bo ja to zamawiałam wcześniej. Ale tak. Tutaj mamy, Jezu, jakie duże porcje. Tu są bułeczki, masełko, naleśniczki. No i oczywiście tutaj każdy wie, co będzie. Kto mnie ogląda, musi być białeczko. Musi być białeczko, ale patrzcie, jak to wszystko jest pięknie przyrządzone. I herbacia. I widoczek. I tak to wygląda moje śniadanko. Ubrałam się, słuchajcie, ale wzięłam kąpiel w jacuzzi. Wiecie, skąd ja wzięłam gumkę do włosów? Co ja zrobiłam? Tutaj, tam o, leży takie, wiecie, menu z jedzeniem i w ogóle, jakie sobie można zamówić <laughs> do pokoju. I ono było przywiązane z sznureczkiem. I ja ten sznureczek pożyczyłam, bo ja to oddam, <laughs> żeby sobie związać włosy. I mi się udało. Także ja już jestem po kąpieli w jacuzzi. W ogóle dzisiaj udało mi się już zapiąć kombinezon na ostatni guziczek. Także wszystko pięknie się goi. Miejmy nadzieję, że jak najładniej się zagoi. Ale my też musimy dać coś od siebie, to już wiemy. Patrzcie, mam tutaj swój kącik. Tararara, pokazywałam wam już to. Zaraz będę się malować. Proszę, niedawno co wyszłam z jacuzzi. Wcześniej jest, robiłam jeszcze etykiety teraz. Słuchajcie, dzisiaj jest premiera, tak naprawdę premiera, drugi rzut kombinezonów, które stały się wiralem w moim sklepie. Po prostu poszły tak o, wszyscy oni piszą. Zamówiłam bardzo dużo sztuk. Ja w ogóle nie myślę źle. Ja myślę bardzo pozytywnie. Dzisiaj o 17 jest premiera drugiej dostawy. Ja to wiem. Ja tego nawet nie muszę manifestować. Ja to wiem, że to wszystko się sprzeda i tak trzeba żyć. Z taką wiarą. Słuchajcie, ale macie widoczki. Słuchajcie, zasnęłam. Ja dzisiaj od 6 i już po prostu żaluzję odsłaniałam. Ja już tutaj, wiecie, miałam taki poranek idealny i zasnęłam. Bo tak, wiecie, ubrałam się, tak się położyłam i tak przymknęłam oczka i tak mi się zrobiło dobrze i mówię, siku mi się jeszcze chce, mówię, dobra, idę do toalety, wracam, mówię, dobra, prześpię się, nie? I półtora godzinki jakoś spałam, także słuchajcie, poprawiam łóżko, wieje wiatr, słuchajcie, jest 6 stopni i wieje wiatr, jutro ma być 12 stopni, więc mi się wydaje, że jutro pojedziemy I na jakiś spacerus, na jakieś takie tego, coś zobaczyć w tym Poznaniu, a nie tylko wiecznie zakupy i zakupy. W ogóle wyświetliło mi się takie coś na TikToku, że w Poznaniu są organizowane takie koncerty, na przykład na pianinie i jest po prostu milion świec. Nie wiem, czy jest milion i to tak klimatycznie wygląda. Się muszę dowiedzieć czegoś o tym, jakbyśmy tam pojechali. Słuchajcie, ja co prawda tak nie lubię tak słuchać takiej klasycznej muzyki, ale klimacik mega. Ciekawe, czy to jest codziennie w ogóle i gdzie to jest i jak to jest i o co chodzi. Tylko po prostu mi się to wyświetliło i tak mi zapadło w pamięci. Dobra, zbieramy się, ja się maluję i lecimy tą Poznanie, tak? Bo tam otworzyli Victoria's Secret. Dawno nie było mnie tam. Tak sobie rzeczy ze sklepu podpierdzielam. I czuję się z tym bardzo dobrze, bo <laughs> się z nimi nic nie dzieje. Ale bardzo kocham Lamanię, więc jak będzie Lamania, to wejdziemy i zobaczymy, co tam będzie. A jest, słuchajcie, z bielizny to ja sobie zamówiłam majtki z nowej kolekcji, takie co mają VS tylko na początku. Nie wiem, co to mnie naszło, że sobie zamówiłam. I chyba 3 pary majtek. I tyle. Dobra, wstaję i ruszamy się. A nie, będziemy leżeć i odpoczywać. Jak tutaj jest piękny apartament, jest piękne wszystko, tylko wieje, no strasznie wieje. Muszę najpierw galerię zobaczyć, tak? Muszę najpierw tam pojechać, a później możemy zwiedzać. Chociaż ja bardzo w ogóle nie chciałabym z tego apartamentu wychodzić, bo dla mnie on jest przepiękny. Ja miałam, jak wiecie, taki cięższy okres. No nie ukrywajmy tego. Wieczorem może trochę pogadamy, co o tym? I tak po prostu chciałabym odetchnąć tu. Taka zmiana otoczenia, w ogóle bardzo lubię zmieniać otoczenie. Dobra, Kinia, skończ gadać! Ja już pomalowana, ale słuchajcie, jadę do tej Poznani, nie? I pół godziny się jedzie. Jest 14, o 17 mamy premierę kombinezonów i ja muszę zdążyć. A wiadomo, że jak tam będę trochę czasu, to będzie tak gdzieś z 15, 16 i będzie największy ruch, bo ludzie będą wracali z pracy. Czyli my dzisiaj nic nie zrobimy tak naprawdę. Chyba że wieczorem gdzieś wyjdziemy do restauracji jakiejś. Nie wiem, nie wiem. Jutro na pewno idziemy na spacer. No nie wiem, zobaczymy. Musimy na pewno zdążyć, ale ja dzisiaj pewnie będę odpisywała na te kombinezony i tak dalej. No trudno. Słuchajcie, ja nie umiem odpoczywać. Nie umiem odpoczywać. To jest moja, nie wiem czy wada, czy zaleta, ale nie umiem odpoczywać. Kocham to, co robię. Więc zobaczymy. Dzisiaj trochę połazimy, jutro trochę połazimy gdzie indziej. Na spokojnie. Teraz to w ogóle wjechaliśmy w taką już ładniejszą część, ale słuchajcie, osoby z Poznania, słuchajcie, przed chwilą stałam na uliczce, zaraz wam dokończę, ale przed chwilą byłam w takiej uliczce, że, no wiecie, przejeżdżałam obok, po prostu jest budynek i tam jest wszystko. Ksero, zegarmistrz, nawet toj stoi, kebab, to wszystko naraz. Wszystko naraz. <laughs> Także ja nie wiem, jak na razie Poznań tak No wiecie, zobaczymy. Jadę do centrum, zobaczymy, jak będzie w centrum. Ale to było tak śmieszne, mówię. Wszystko naraz nawalone. No wiecie co, tak zrobimy. Ja o 14:30 dopiero będę na miejscu. Że dzisiaj po prostu te sklepy, które chcę oblecieć, zrobię. Potem wrócę do apartamentu, zrobię to, co muszę, mój ukochany butik i spędzę czas w apartamencie, żeby się nie stresować, że kurde, a to, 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 to. Bo ja jednak przyjechałam tutaj odpocząć. Odpoczynek w tym apartamencie jest naprawdę, więc nie będę tak się zmuszać, wiecie, do zwiedzania, bo nie, ja nie przyjechałam tutaj zwiedzać, ale też wam chcę coś pokazać, ale no nie będę tak się zmuszać do tego, rozumiecie, o co chodzi. Ale jak najbardziej ja jestem otwarta na to, żeby jutro znaleźć jakiś fajny park i iść na fajny spacer. Myślałam, że z parkingiem będzie cięższa misja, ale powiem wam, taką zaparkowałam. Szybciutko, a trochę się przeraziłam, że tam 40 restauracji aż tutaj jest, 260 sklepów, także ja mam nadzieję, że szybko się odnajdę. 3 godziny gratis. Ja pierdzielę, to tutaj <laughs> to ja się chyba nie odnajdę w tym. Zobaczymy, gdzie ja weszłam. Muszę wiedzieć, gdzie ja weszłam, żeby się nie zgubić. Ale dobrze, że ten samochód jest żółty, to przynajmniej jest widoczny. Dobra, moi państwo, cel to jest Victoria's Secret. Nie wiem, czy Lamania tutaj, czy na spokojnie sobie znowu pojadę do Gdańska. Zobaczymy, na co trafię. Jeżeli trafię na Lamanię tak przy okazji, no to jak najbardziej, a jeżeli nie, to nie. Rituals, dezodorant oczywiście. No i co? No i zobaczymy. A, i jedzonko, tak? Nieplanowany sklep był <laughs> z Sephora. Słuchajcie, jest paryskich perfum. Przyszło mi zamiennik Cartier jakiegoś. Nigdy nie miałam z tym do czynienia. Angel odpada. I ja go chcę kupić. Buteleczkę taką normalną, więc... No ale nie było, więc chyba muszę zamówić ze strony Cartiera. A moi drodzy, teraz wchodzimy do Ritualsa. Jest jakaś nowa kolekcja limitowana, ale to są, słuchajcie, rzeczy tylko do mycia. Nie ma dezodorantów. Dobra, z czerwieni dezodorantów nigdy nie było. To zawsze szukamy tego. Niebieskie, złote. Nie, tu nigdy też nie było. Nie, niebieski był. Zielone. O, są, ale niebieskie. Te niebieskie były tak piękne. O, proszę bardzo, że muszę wziąć dwa. Słuchajcie, ja się nikogo nie pytam, gdzie jest jakiś sklep, jak nie wiem, w Nowej Galerii. Tylko jestem taka zawzięta, że se szukam. I znalazłam. Boże, Wiktoria, ile my się nie widziałyśmy. Ile my się nie widziałyśmy, Matko Bosko. No trochę poszperam, trochę poszperam. Słuchajcie, jestem w Victoria's Secret. No, <laughs> pierwsze co weszłam, to ja już musiałam coś wziąć. Ale jestem na mierzeniu, bo być może mam B. Słuchajcie, jeszcze wzięłam coś dla mamy. Taki piękny komplet. Ja też go mam. W ogóle jest na niego jeszcze zniżka. Dobra, słuchajcie, Wiktoria została przeze mnie odwiedzona. <laughs> No musiałam, no słuchajcie, tak dawno nie byłam. Jezu, Primark jest jeszcze. Ja już nie zdążę, idę po jakieś picie i jadę, bo wiem, że będę stała w korku. Może jednak zdążę. Ale po co mi? Nie, ja wszystkie piżamki mam. Nie wiem, słuchajcie. Szczęśliwa po prostu jestem, jak tu jestem. Fajnie tu jest. No, ja bardzo dobrze wyjechałam. Słuchajcie, jeszcze chciałam jechać do Primarka dla mojego brata i dla mojego taty po coś, ale kurde, nie zdążyłabym tego zrobić, więc jutro będę musiała jeszcze zajechać, albo pojutrze, bo dla mamy kupiłam komplet Victoria's Secret, taki sam jak dla mnie. I wiecie co, o której będziemy? 16:20 będziemy u celu. Także moi państwo, 16:20 u celu, czyli 17 sprzedaż, więc idealnie. Nie, no słuchajcie, bo nie trzeba się wrócić, bo wiecie co? Ja się zastanawiałam nad kupieniem takiego jednego kompletu z Victoria's Secret. Wyszedł nowy, że nie jest taki cały Victoria's Secret branciki te, tylko jest takie VS. I ja mam też cały ten VS, VS, ale wyszedł teraz jeszcze nowy, że VS, po prostu diamenciki tak, wiecie, po kolei, tak malutko jest, nie? I zastanawiałam się, czy nie kupić sobie takiego różowego, bo na początku czarny, a potem, że różowy. Kurde, nie kupiłam, bo stwierdziłam, że przecież kupuję jeden tutaj różowy, więc po co mi tyle różowego, ale on jest tak piękny, ale ja nie noszę staników. I nie wiem, co mam zrobić. Trzeba to przemyśleć, to jest do przeanalizowania. Zakupoholizm! No i co z tego? Ale jak będzie lato i w ogóle, no to wiecie, nie mi urosło też co nieco, bo mi się zmieniła miseczka. Z A na B wskoczyłam. Awans. No dzień dobry moi kochani, witam was w pięknej scenerii. Słuchajcie, jest już kolejny dzień. Wczoraj jak wróciłam, no to nie wiem, miałam z 20 minut do tej premiery tych kombinezonów. Wybiła 17 i pum. I dziewczyny już zaczęły pisać już ten kolor, ten, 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 ten. I na ten moment chyba została jedna sztuka bądź zero. Nie wiem. Czekamy, słuchajcie, jeszcze na ostatni przelew pani z zagranicy, bo ja na zagranicę też wysyłam dziewczyny. Niemcy, Holandia wysyłam zazwyczaj. No, do innych krajów chyba jeszcze nie wysyłałam. Niemcy, Holandia. Szybciutko poszło, z czego się mega cieszę. No i oczywiście bardzo Wam dziękuję za zaufanie. Mam nadzieję, że będziecie zadowolone. Domówiłam Wam te kombinezony. No ale teraz jeszcze jest taka piękna kolekcja. Dobra, słuchajcie, do rzeczy. Jest kolejny dzień. Wczoraj po tych kombinezonach i tak dalej podpisywanie, bo wiadomo, to nie jest tak, że to od razu ja tam sobie piszę z tymi paniami. Ja w ogóle bardzo to lubię. Naprawdę bardzo to lubię. Pisać z Wami jako koleżankami. No i też z paniami, które w ogóle nie znają mnie. Nie znają. Chodzi o to, że wiecie, nie wiedzą, że ja działam w internecie. To jest naprawdę mega fajne, mega sprawia mi to radość, że mam takie klientki, mega mi sprawia radość w ogóle, że mam klientki. Dobra, no i potem sobie weszłam do jacuzzi i już tak sobie się zrelaksowałam, że tak powiem. Dzisiaj wstałam i słuchajcie, robiłam live'a, pytałam się, gdzie warto zajechać. No i jest jakiś ogród botaniczny.
Który jest ponoć bardzo ładny. Ja weszłam na stronę tego ogrodu. Ja nie wiem, czy my się tam nie zgubimy. Tam jest jakaś tam strefa takich roślin, strefa takich roślin, strefa takich. Wydaje mi się, że może być to ciekawe, bo nigdy nie byłam w takim ogrodzie. Ubrałam się, dzisiaj jest trochę cieplej. Ubrałam sobie sweterek, mam płaszczyk w samochodzie, śniadanko zjedzone. Myślę, że możemy jechać. Ciekawe doświadczenie będzie. Razem zobaczymy, co tam ciekawego jest. Także co? Jedziemy. Taki jest mój outfit, proszę bardzo. Jest makijaż, są kolczyki, jest naszyjnik. Pięknie to wygląda. No i tak wygląda, cała na biało. Ja słuchajcie, mam ten kombinezon zapięty już na ostatni guziczek, czyli opuchlizna schodzi. Tak to wygląda. Tak wyglądam. I torebeczka, no i jeszcze płaszczyk też taki jasny będę miała. Dobra, słuchajcie, zajęłam ogółem chyba ostatnie miejsce parkingowe. Jesteśmy w ogrodzie botanicznym UAM. Nie wiem, jak to się czyta, bo jestem tu pierwszy raz, ale proszę bardzo, jesteśmy przy wejściu. Jest tak pięknie, jest nawet jakaś kawiarenka. Może jakieś tam drugie śniadanko zjemy i się przejdziemy trochę. No, nie będę wam też tak wszystkiego nagrywać, ale jak będzie coś ciekawego, to oczywiście wam nagram. Czuję się teraz jak na takiej wycieczce w szkole, gdzie się nienawidziło chodzić. Nie lubiłam takich wycieczek, jakieś tak, wiecie, jakieś ogrody, jakieś takie muzea, nienawidziłam tego. A teraz sama przyszłam i patrzcie, mam przed sobą coś ciekawego. Jaką ciekawą roślinę mam w ogóle. Konwalik płaskogłębikowy, czarna roślina. Ej, piękna, ale wiecie, to wszystko dopiero rośnie. Patrzcie, tutaj jest takich pełno takich tych i wiecie, to wszystko dopiero rośnie. Dopiero teraz się zrobiło ciepło i to wszystko dopiero teraz rośnie. Tu mamy jakąś rzeźbę. Wiecie, jest tutaj pełno takich też tabliczek, gdzie możecie sobie poczytać. Fajny klimat tutaj w ogóle jest, wiecie? Słyszycie? Taka cisza. Fajnie, fajnie. Tu wszędzie, wszędzie, wszędzie są takie, wiecie, nazwy kwiatków, ale kwiatków jeszcze nie widać. Ale patrzcie, tutaj widać. Tutaj już jest kolorowo. Kierunek. Polana piknikowa, placyk przy Alpinarium, Alpinarium. Boże, żebym ja się zgubiła. Gdzie ja wlazłam, którędy? <laughs> Dobra, polana piknikowa to raczej pikniku teraz nie zrobimy. Co to jest ten placyk? Idziemy na ten placyk. Dobra, to idziemy tędy. O, tutaj już coś się zaczyna, moi państwo. Są karteczki i tutaj się coś zaczyna. O ja, patrzcie. Ta woda jest zamarznięta. Normalnie zamarznięta, a jest cieplutko. No ale w nocy pewnie było na minusie. Piękne, różowe. Takie. Patrzcie, ile tutaj jest kwiatów. Wrzoścowicka atlantyckie, słuchajcie. Jakie to ładne. Placyk to już ominęliśmy, polanę ominęliśmy. Teraz pawilon, różanka, fontanna i głaz narzutowy. O, tam jest taka kawiarenka, dobra. To idziemy. Tam będzie chyba to główne centrum, ale bardzo zainteresowało mnie tutaj ta droga. Jest bardzo ładna, bardzo ładnie w ogóle wycięta. Chciałam się tutaj przejść. <laughs> Tu jest słoneczko, moi państwo. I tutaj sobie różanki rosną. O, Słoneczko, ale naprawdę jak na słońcu jesteście, to powiem wam, jest naprawdę ciepło. No to wszystko dopiero rośnie, więc tutaj nie ma co pokazywać. Dopiero wszystko kwitnie, ale to jest, o, bukszpan, nie? Jak ładnie przycięty już jest wszystko. Idziemy, słuchajcie, zobaczyć tam do tej kawiarenki, co tam mają ciekawego. Patrzcie, tam jest właśnie wycieczka szkolna. Jak ja byłam na ich miejscu w takich tutaj ogrodach, czy wiecie, czy jakichś muzeach. I naprawdę, o Jezus Maria, jak ja się modliłam, żeby to się skończyło. Jak ja się modliłam, żeby w ogóle, żeby iść już w ogóle skończyć szkołę i być dorosłym. Dzieciaki, teraz patrzę na was i tak sobie myślę, weźcie, cieszcie się tą chwilą, kiedy wy jesteście tymi dzieciakami i możecie jeszcze sobie tak, wiecie, beztrosko żyć. Nie wiem, czy ktoś w ogóle zauważył, ale ja zauważyłam, że w takich miejscach, jak nagrywałam też odcinek wtedy, jak w lesie sobie spacerowałam, ja wyciszam głos, że nie drę się, że ja mam taki wyciszony głos. No, ja to zauważyłam. Powiem wam, że przejrzałam te menu i tam, wiecie, typowo taka kawka, herbatka i gofry z cukrem i tak dalej, więc mówię, że odpuszczam. I co tutaj jest? Czekajcie, żebym ja się ze schodów nie spadła. Tutaj są dzieciaki. Aha, tutaj pewnie jest jakaś taka sala. Wychodzimy tędy. I co my tu mamy dalej? No i dalej mamy po prostu spacerek. Poszłam już dużo, słuchajcie, dalej. I jest jakiś domek. I jest staw. Uwaga, głęboki staw, ale to nie jest głęboki. To te rośliny, jak to chyba one są tak na dnie osadzone. Hydrofity tutaj mamy, słuchajcie, za drzewka. I ja mogę wam... O Jezu, ale jaki brudny staw. O Jezu, jaki zarośnięty. Czy wy to widzicie? Jakie tam jest, jak to wszystko jest tam zakorzenione? Patrzcie. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Ale brudny staw, bardzo brudny staw. Tutaj chyba rybek nie ma. <laughs> Jakby te rośliny już urosły, to ja bym wam normalnie opowiadała. Wycieczkę krajoznawczą bym wam zrobiła. Poszłam już w ogóle i nie wiem, gdzie ja idę. Ja, słuchajcie, <laughs> żebym zaraz się nie zgubiła. Ojejku, tam coś ładnego rośnie, a nie, to czerwona tabliczka. A tutaj co mamy? Mamy po prostu takie ławeczki, żeby sobie usiąść. Tutaj też jeszcze nic nie wyrosło. Pociąg jedzie. Ale jak na spacerek, powiem wam, bardzo fajne. Fajnie, no. Można się bardzo mocno wyciszyć i pomyśleć, słuchajcie, nad swoim życiem. <laughs> Jeżeli macie jakiś problem, to polecam wam ten ogród botaniczny. Jest dużo ławeczek, można sobie usiąść, zaraz sobie usiądziemy. Tam w cieniu to nie, bo będzie zimno. Tu jest ławeczka, usiądziemy sobie. O proszę, tutaj już pierwsze kwiatki rosną. O, czy to są te krokusy? To się tak nazywa? Czy ja źle powiedziałam? Goździk? Nie, krokus, dobrze powiedziałam. Są pierwsze krokusy. A co? Przebiśniegi i krokusy zwiastują wiosnę. Także będzie wiosna. Już będzie tylko ciepło. Już naprawdę bym chciała, żeby było ciepło. Koniec zimna. Fajnie, no i w ogóle nie korzystajcie z telefonu w takim parku. Weźcie, tak się odmurzcie, nawet te pół godzinki tego spaceru. Tak wiecie, no i jak jest w ogóle, jak jest mało osób, to jest fajnie, nie? Bo jest taka cisza.
Ale tam już widać, wiecie, są budynki wszędzie, więc to jest takie tylko tutaj wokół, a ja nie chcę się zgubić, więc będę szła tą samą ścieżką, którą przyszłam. No, więc tak wygląda ogród botaniczny, słuchajcie, w Poznaniu. Byliśmy na spacerku, byliśmy odhaczone. Dajcie znać, jak wam się podobają takie spacerki ze mną, bo jak wam się podobają, to będę oczywiście więcej takich nagrywała. No i co, słuchajcie, jest poranek, 11. Dzisiaj jeszcze jestem cały dzień, jutro jestem do południa, ale po południu chyba planuję pojechać do galerii, jak nie zrobię tego dzisiaj. <laughs> I jeszcze Victoria's Secret i Primark mnie wołają, słuchajcie. Sprawdzałam ten z tymi świecami, ale nie, jakoś nie umiem tego znaleźć. Nie wiem, czy to po prostu jest tylko w weekendy, czy nie ma. Nie umiem tego odnaleźć. Ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się podoba, bo zawsze na przykład tylko było pokazanie apartamentu i od razu tylko zakupy. Nawet nie pokazanie tych zakupów w apartamencie, tylko było tak, że ja już pokazywałam wam te zakupy w domu. A teraz jest trochę inaczej. Małymi kroczkami do przodu. Dzień dobry, ja już jestem w domu, nagrywam z domu. Troszeczkę sprawy zmieniły obrót o 180 stopni, ale w tą dobrą stronę. Słuchajcie, zostałam dzień dłużej, poznałam naprawdę wspaniałych ludzi, z którymi się zaprzyjaźniłam. Mam i koleżankę, i kolegę, ale to jest para, więc nie, spokojnie, jak ktoś mi powiedział, bo ona już ma nowego. Ja dziękuję, słuchajcie. Wspaniała, słuchajcie, para, super nam się spędzało czas, a wiecie, jak się poznałyśmy? Natalka jest recepcjonistką w hotelu Ramka i tak się zaprzyjaźniłyśmy, że, moi drodzy, za 3 niecałe tygodnie wracamy do hotelu Ramka. Typowo, ale pokażę wam wtedy więcej, bo pójdziemy na bulwary, Natalka nas zabierze, pójdziemy wszędzie. Więc wtedy pokażę wam w ogóle o wiele więcej. Będziemy też mieli inny apartament, taki też dowalony. Więc wam wszystko pokażę. Bardzo się cieszę, że poznałam nowe osoby i że są naprawdę fajne osoby. I pokażę wam, co kupiłam w Wiktorii, bo w Primarku kupiłam, słuchajcie, chłopakom, mojemu bratu i mojemu tacie te koszulki takie, one są chyba po 13 czy 14 zł, takie białe i czarne, takie zwykłe, to im to nakupowałam. Mój brat, tak mi się przypomniało, że on zawsze siedzi na tych live'ach i nie ma case'a do telefonu. On, słuchajcie, ma nowy telefon i nie ma case'a. Mówię, kupię mu case'a. Akurat był czarny. No i teraz wam pokażę moje zakupy z Victoria's Secret. No i co mamie kupiłam. No i znowu będzie, że mama jest celebrowana najbardziej, ale kurde, co kupić mam chłopakom? Teraz będę znowu, to może teraz chłopy dostaną więcej, mama dostanie mniej. I mówię to do mamy, mama, nie. <laughs> Nie no, żartuję, przecież wszyscy się cieszą z prezentów, to są takie, wiecie, prezenty to jest to coś dodatkowego. Jak to na mnie przystało, musi być piżamka w Primarku, proszę bardzo. Tak ona wygląda, ale ona sobie czeka, bo wszystkie te nowe piżamki, które kupuję i tak dalej, mówię, one sobie czekają, aż ze mnie zejdzie opuchlizna. Muszę poczekać na potwierdzenie czegoś, tak? Ale to już będzie zaraz.
Więc ja myślę, że na przestrzeni 2 tygodni na pewno wszystkiego się dowiecie, czemu, jak i dlaczego. Ale dobra, o tym pogadamy w tamtym odcinku, w którym będę dodawała i wam wszystko wyjaśnię, czemu ja jestem napuchnięta, czemu ja jestem to, czemu ja jestem to, ale nieważne. Tak sobie wymyśliłam, że ta bielizna nowa czeka też, kiedy wiecie, bo cały czas mam kombinezon, kiedy będę zagojona już z brzuchem, jeszcze jest opuchlizna. No ale gojenie trwa do 6 miesięcy, gojenie trwa 7-8 tygodni, efekt jest do 6 miesięcy, także to sobie czeka. Wymyśliłam, że wiecie, tak na ten efekt końcowy. Więc słuchajcie, ja ogółem kupiłam sobie ten stanik nowej kolekcji, on jest taki bezszwowy, z tym VS, ja do tego mam już majteczki i mamie wzięłam cały ten komplet właśnie, i majtki, i stanik, bo mama nie miała, ja do tego mam majtki, ja osobno sobie kupiłam. I tak samo teraz na odwrót, kupiłam majtki do stanika, który mam w domu, <laughs> więc tak sobie dokompletowałam i kupiłam jeszcze jeden komplet z najnowszej kolekcji, bo patrzcie, tak to było zawsze Victoria's Secret całe błyszczące. Potem było VS, VS, VS na tak o. Potem była nowa kolekcja taka, że tutaj VS po prostu samo. No a teraz wyszła jeszcze nowsza kolekcja i po prostu ja ten kolor, no po prostu on tak za mną chodził, że mówię, nie no, muszę go mieć. Gdzie jest, słuchajcie, VS tutaj i są takie diamenciki, takie ombre, widzicie? I ja mówię, nie no, ja ten staniczek, do tego oczywiście są majteczki. I wiecie w ogóle, co mi się wyświetliło na TikToku? Że jak kobieta zaczyna lubić różowy kolor, to znaczy, że się uzdrawia, czy coś takiego. Ja tak sobie myślę, kurde, wszystko kupiłam różowe. No ja to różową piżamę na sobie, też z Wiktorii. Dobra, moi drodzy, to co? To by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o takich vlogach, czy nagrywamy vloga z następnego wyjazdu. Love you so much! Buziaczki. A! I jeszcze wam nie pokazałam, słuchajcie, jak wyglądał ostatni pokój, w którym byłam. To jest pokój Jamesa Bonda. Więc teraz wam wyświetlę, jak wyglądał ten pokój. Oczywiście dziękuję bardzo hotelu Ramce za zaproszenie. Widzimy się niedługo. Już w innym apartamencie oczywiście też wam pokażę, jak mówiłam. No, więc teraz zobaczcie sobie, jak wyglądał ostatni pokój, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.